Pan hydraulik, słuchajcie, dzwonił, żeby się dogadać i dopytać, jak tam, jak tam z tymi terminami u mnie wygląda. Mm, bo chciałby już też zamknąć cały temat, cały temat kotłowni. Yy, mówił, że też podeślę, podeślę kilka opcji, jeżeli chodzi o piece, o pompę cyrkulacyjną. A jeżeli chodzi o uzdatniacz, to decydujemy się na Ecoperlę, bo po prostu dostaliśmy tam mały rabat, więc jeżeli coś jest taniej, to czemu by, czemu by nie skorzystać. A właśnie, tutaj też jest zapłytowane, zobaczcie to pomieszczenie, to wejście, tutaj jest też ta półeczka zrobiona, ona, ona pierwotnie, już mówiłem, miała być tutaj, ale musiała wyjść tutaj, bo tutaj w tym momencie by e, śmiesznie to wyglądało. Także co, no kotłownia, kotłownia na razie sobie czeka. E, muszę zastanowić się, słuchajcie, w ogóle jak tutaj rozwiązać sytuację mm, z płytkami, no bo na, na podłodze oczywiście płytki będą wszędzie, ale nie wiem, czy tutaj będziemy też zabudowywać ściany, chociaż do jakiejś wysokości. Pewnie tak, bo tutaj będziemy mieli, tutaj będzie zlew, więc myślę, że fajnie by było do jakiejś tam wysokości, tam chociaż metr, metr pięćdziesiąt te płytki pociągnąć. Tym bardziej, że wiecie, gdzieś tam z garażu się wchodzi, ociera o te, o te ściany, mokry pies i tak dalej, więc po co to ma być uwalone, a tak płytki się, słuchajcie, przetrze i będzie po temacie. Z takich spraw bieżących, słuchajcie, co tam jeszcze? Właśnie, chciałem, chciałem kończyć tutaj przedpokój, bo już jest półka zrobiona, stelaż zrobiony, wszystko, wszystko ogarnięte, a w ogóle mam rękawiczkę. Muszę, słuchajcie, po wczoraj, po tych gównianych łącznikach krzyżowych jestem cały pocięty, tak sobie łapsko rozwaliłem, że po prostu niestety w rękawiczkach trzeba, a w rękawiczkach to wiecie, nie robota, nie? No i tak e, chciałem sobie już przeciągnąć, przeciągnąć tutaj kabel, przewód od leda, od ledy. E, I zacząć po prostu robić to pomieszczenie. I tak szukam, szukam, szukam. Nie ma. Szybki telefon do pana Radka. Okazało się, że w momencie, kiedy robiliśmy te zmiany, bo podpowiedzieliście nam, żeby tutaj w ziemi zrobić te takie lampki nocne, żeby one się tam na zmierzch i, i czujkę ruchu tam zapalały i tak dalej. I pan Radek pomyślał, że po prostu zmieniamy ledę górną, która miała być tutaj właśnie w tej półce, która jest zrobiona, na te, na te ziemne i tego przewodu nie dał, ale na szczęście zobaczcie tutaj, tutaj mamy potrójny, znaczy leda, ledę rozdzieloną tutaj na tą część salonu i na tamtą część salonu, więc po prostu puszczę przewód sobie tutaj od tej ledy, która tutaj jest, jako zmostkowanie. Przejdzie ona sobie, ten przewód przejdzie sobie tutaj do tej, do tej półki, a z tego włącznika po prostu, żeby już wiecie, nie pruć, nie kłuć i tak dalej, bez sensu sobie robić robotę, jak jest zrobione tutaj na dwa, jednym klawiszem będziemy sobie zapalać po prostu ledy w salonie, a tym klawiszem będziemy sobie zapalać ledy tutaj właśnie w naszym przedpokoju. Na początku myślałem, żeby po prostu tą ledę zmostkować tutaj z tym włącznikiem, który zapala tą ledę, i on po prostu tym włącznikiem zapalilibyśmy tutaj ten przedpokój i ten przedpokój, ale skoro jest możliwość tutaj w osobnym, no to, no to czemu i nie. Pewnie gdzieś tam w przyszłości tak jakieś moduły czy tam sterowniczki, słuchajcie, sobie wrzucimy, żeby to, żeby to wszystko sobie ułatwiać, sterować po prostu, nie wiem, tam z jakiejś aplikacji czy z czegoś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, trochę tych, trochę tych odpadów się tutaj nam narobiło. No niestety półeczki, nie półeczki, docinki i, i się trochę tego zrobiło. Natomiast jeżeli chodzi o, o stelaże, wygląda to w ten sposób. Część cedeków jeszcze na pewno, na pewno wykorzystam, no ale jeżeli są już jakieś tam małe skrawki, no to, to nidy rydy. I w ogóle teraz się jeszcze zastanawiam, chciałem się dzisiaj zabrać za łazienkę, za stelaże, ale zacząłem płutować, bo nie do końca wiem, słuchajcie, czekajcie, niech złapię sobie yy, ostrość. Nie do końca wiem, jak rozwiązać tutaj sprawę z łazienką. Yy, no bo tak, tutaj mamy geberit. W tym miejscu jest geberit, tak? A ta półka ledowa też jest w łazience i ona jest właśnie na tej ścianie. Muszę przemyśleć temat, jak to zrobić, żeby sobie dokładnie wymierzyć, żeby to miało ręce i nogi, żeby w odpowiednim miejscu i w odpowiedni sposób tą półkę ledową zakończyć tutaj, bo potem dojdzie po prostu do góry zabudowa geberitu, znaczy do góry, to tam do pewnego momentu, tak? Ale tutaj będzie jeszcze szafa stolarza, taka wnękowa. Więc no muszę to zrobić tak, żeby to, żeby to było, żeby to było C po prostu. No i co? Z takiej aktualizacji, to tak jak, tak jak widzicie, zbieramy sobie wyceny od stolarzy, wymierzamy wszystko, mamy już jakiś tam pewien zarys tego wszystkiego, jakby to miało wyglądać, ale to zobaczycie w swoim czasie, bo to jest, myślę, bardzo, bardzo ciekawe dla większości osób. No i kolejna sprawa, muszę zakupić wyłaz, wyłaz na, wyłaz na strych. Co prawda strych jest nieużytkowy, ale mamy tam miejsce na przechowywanie różnych rzeczy. Troszeczkę tego jest i on będzie zamontowany po prostu tutaj. Nie wiem, czy tu, czy tu. Yy, jeszcze zobaczę. W garażu nie może być, no bo tutaj jest, tutaj jest za nisko. Już są, jest druga część wiązarów. W ten sposób to wygląda.
Więc nie ma opcji, a nie chcieliśmy też, słuchajcie, robić tego y, inaczej. No w małym przedpokoju tutaj też nie mogliśmy tego zrobić, bo to y, by nie pasowało. A w salonie, no to wiadomo, w salonie się nie robi, zresztą mamy wysoki sufit, wiadomo. A w przedpokoju nie chcieliśmy tego robić, bo nam się to po prostu nie podoba. Jeżeli jest możliwość zrobienia wyłazu w innym miejscu, no to po prostu chcieliśmy z tego, z tego skorzystać. Ten wyłaz jest dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt dziewięć, jakoś taki jest mniejszy, nie sto dwadzieścia na siedemdziesiąt, mm, tylko sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt na dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt dwa i pół, jakoś tak, więc go sobie po prostu albo umieścimy tutaj, albo tutaj. Muszę też pomyśleć, żeby to też zgrać właśnie z piecem, z zasobnikiem, z pompą cyrkulacji, żeby tutaj z tą zabudową z tej strony, gdzie będzie pralka, umywalka i tak dalej, żeby tutaj nic nie przeszkadzało. Pewnie nie będziemy z tego korzystać jakoś, jakoś bardzo, bo umówmy się, mamy dużą działkę, więc mamy duże możliwości na zewnątrz, po co tutaj sobie ładować do góry na strychu, a potem biegać. Będzie, myślę, bardzo duże w przyszłości pomieszczenie gospodarcze, jakiś tam magazyn, no bo ja też takiego magazynu gdzieś tam potrzebuję ze względu na, na charakter pracy, jaki wykonuję, więc nie ma sensu tam się spinać jakoś bardzo ten strych. On jest super, na jakieś graty, na choinkę na pewno, na pewno będzie, na pewno będzie miejsce. Także co, na dzisiaj, na dzisiaj już chyba wygadałem się wystarczająco. Też już chyba nie będę nic zaczynał robić. Wracam, wracam do domu. Trzeba jakąś, jakąś obiado, kolację zjeść. Trochę innych rzeczy poogarniać. Uskromnię tutaj, bo ja już, tak jak powtarzałem, nie lubię tego bajzlu wszechobecnego na budowie. No i powiem wam, że wygląda to już coraz, coraz, coraz lepiej. Jeszcze skończę tą łazienkę, yy, przedpokój i, i naprawdę już ta część taka dzienna będzie w porządku. No oprócz, oprócz tego, tego się boję i nad tym cały czas dumam i się e, zastanawiam. Powiem wam, że e, takie oglądanie, e, takie oglądanie w internecie, mm, e, nie będę się może kręcił, bo ktoś tam pisał, że choroby morskiej dostaje e, podczas montowania. Nie dostaje, spoko. E, chyba że wy dostajecie, no to, to co innego. E, w każdym razie na filmach, e, na materiałach, na YouTubie, jak ktoś robi, e, to wygląda to, słuchajcie, fajnie. To jest e, cyk i nagle jedno pomieszczenie zrobione. E, w rzeczywistości niestety tak nie jest i tak to nie działa. E, człowiek zapierdziela najpierw w robocie, potem e, zapierdziela na budowie, albo ma wolne z roboty, to zapierdziela na budowie.
No i tak leci dzień, dzień za dniem, dzień za dniem. Satysfakcja jest ogromna, powiem wam. Dużo, dużo pieniędzy zaoszczędzone. Natomiast bardziej, znaczy mnie akurat bardziej interesuje, powiem wam szczerze, zaoszcz- za, interesują zaoszczędzone pieniądze, a nie satysfakcja, ona też jest. Natomiast myślę, że gdybym miał, gdybyśmy mieli dużo pieniędzy z Zuzią, to wolałbym zapłacić za wszystko i w ogóle po prostu się wprowadzić na gotowe i pewnie na YouTubie nagryw- bym nagrywał tylko jak sobie, nie wiem, yy, żyjemy. Nie no, żartuję, nie nagrywalibyśmy w ogóle pewnie wtedy. No ale, ale, ale tak to jest. No ja taki jestem, ja, ja czasami wolę na przykład zapłacić komuś, mieć święty spokój i, i zrobione. Chociażby przykładem jest to, że zrobiliśmy po prostu firmami stan surowy. No teraz, teraz też żebyście mnie źle nie zrozumieli, to nie jest tak, że jestem jakimś snobem, w głowie mi się poprzewracało, albo jakimś materialistą, to, to nie o to chodzi. Lubię pieniądze, w sensie lubię rzeczy materialne, ale myślę, że to nie jest ponad, pieniądze nie są, nie są najważniejsze. Aczkolwiek lepiej, lepiej płakać w Mercedesie niż w maluchu, co nie? No więc, więc tak to działa. W każdym razie działam, działamy, bo Zuzia, słuchajcie, też zapierdziela. Co prawda praca jej nie pozwala, żeby tutaj ze mną, ze mną działać, ale z drugiej strony co ona ma tutaj robić przy kręceniu sufitów? Przecież nie będzie trzymała ze mną płyty albo kręciła. Nie mamy dwóch wkrętarek, więc nawet, nawet wkrętów by nie mogła wkręcać w płyty, więc, więc wiecie. Także, także tak to, tak to słuchajcie, wygląda, takie przemyślenie na koniec a propos właśnie tych, tych pieniędzy wszechobecnych i bardzo ważnych w życiu. No, także spoko. Ja, ja lubię, ja mam właśnie, ja mam tak, że nie wiem, przyjeżdżam na budowę, coś robię, jest, coś mi nie wyjdzie, jestem wkurzony, jeszcze gdzieś tam w robocie mi coś nie wyjdzie, wracam zdenerwowany do domu, Zuza nie wie, o co chodzi, eee, gdzieś tam mija wieczór, wstaję rano i mam takie jadę, jadę, jedziemy dalej robić, bo jest taka, taka wiecie, e, takie wewnętrzne poczucie, że, że kurde, fajnie, jedziemy, działamy dalej, e, robimy, zasuwamy, e, trzeba się troszeczkę poświęcić i, i, i pozasuwać, e, zaraz się wprowadzimy, znaczy zaraz w cudzysłowie. Wiadomo, to też nie jest jakiś, jakiś tam zajazd taki potężny, e, bo na przykład, nie wiem, ostatnio w niedzielę sobie odpuściłem, odpuściliśmy, zamiast przyjechać na budowę, to sobie pojechaliśmy, nie wiem, nad jezioro na supy, e, więc no tak to wygląda, nie ma co też się, wiecie, zajeżdżać, bo myślę, że nie o to chodzi, a tydzień w tą czy w tą nas naprawdę nie zbawi. Gdzieś tam planujemy sobie też wakacje, No nie może być tak, że teraz o, mam wakacje, mam wolne, to bite dwa miesiące będę zasuwał na budowie, bo trzeba się jak najszybciej wprowadzić. Nie, nie o to chodzi. Jesteśmy tylko ludźmi. Pamiętajcie, wiadomo, jak trzeba przycisnąć, to trzeba przycisnąć, porobić, natomiast no nie za wszelką cenę. E, gdzieś tam odpoczynek e, też jest bardzo ważny. E, zrelaksować się, wychillować, zresetować głowę, odpocząć fizycznie i psychicznie. Taki kołczu Marcin się włączył. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj mojego gadania wystarczy. Widzimy się w kolejnych materiałach.